Siemano widzowie, dzisiaj spróbujemy zrobić jakieś bugi w Minecraft. I na przykład, nie wiem, ale weźmy sobie na przykład, nie wiem, diamentowy napierśnik, na przykład. Zaklęcie ognia, kowadło i tak. Normalnie by się tego nie dało. Co? Aha. I będziemy to dzisiaj testować może. I zaklęcie ognia. Czekaj, co? Grabież. Spróbuję na wspólnie grabież. Co? Miecz. Ochrona? Nie wiem, dzisiaj będę na pancernika naprawdę. Szybkie ładowanie. I na czapkę dam szybkie ładowanie. No właśnie to są takie bugi. I ja sobie jeszcze wezmę buty. Buty, nie wiem, złote sobie wezmę. Buty na pogromcę nieumarłych. I łuk na ciernie. <laughs> Łuk na ciernie. I właśnie takie, nie wiem, spróbuję to jakoś zrobić. Nie wiem, wezmę sobie na przykład, nie wiem, creeper. Czekaj, ty. Jeszcze spróbuję sobie zenchantować tarczę. Jak nie, to sobie wezmę totem. Wezmę sobie może głębinowy wędrownik. O, czy w ogóle da się tarczę? Głębinowy wędrownik. Nie ma żadnych datapaków. Nie, nie innego, tylko stack. Weź. Pyk. Game mode. Survival. I spróbujemy jakoś. Patrzcie. Creeper. Biję go mieczem z ochroną.
A teraz spróbuję. I co, jak strzelę, to co, dostanę? Właśnie to jest jakieś dziwne. O nie, wybuchło. Spróbujemy to przeżyć. Zrobię sobie takie. W ogóle. Bam, bam, bam. Nie wiem, jakiś bóg to jest w Minecraft. Na ten odcinek chciałem tylko to zrobić, więc do widzenia, pa!